Cześć, witajcie, z tej strony Adix YT i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam najstarsze filmy LEGO. Tak, widzicie teraz w tle lecący odcinek Lego Chimy, ale nie będzie to nic o Lego Chimie, po prostu wziąłem, bo jest to jakby trochę taki starszy serial, ale nie film, ale dzisiaj będzie o filmach. No i nie będzie tutaj Lego Chimy, więc tak po prostu wziąłem, bo wziąłem ten odcinek. No i co, słuchajcie, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No i co, słuchajcie, ja już przechodzę do odcinka. Pierwszym filmem jest Jack Stone. Jest to film z roku 2005 i trwa on 22 minuty. No nie jest to lepsza animacja, no bo ja wiadomo, rok 2005, więc jeszcze wtedy Lego nie tworzyło jakichś nie wiadomo jakich super animacji, ale jest ten film po polsku z dubbingiem na YouTube, jeśli poszukacie. Kolejnym filmem, a bardziej filmami, są filmy z serii Bionicle. Tak jest. Jest tam ich chyba 3 albo 4 z tego co wiem. Teraz widzicie tutaj na ekranie gdzieś ich zdjęcia. I tam nie pamiętam, jak się nazywały, chyba tam Maska Światła jedna, Legenda Metru Nui, jeśli dobrze to wypowiadam, ponieważ ja z tą serią nie miałem styczności, pewnie starsi widzowie wiedzą, co to za seria, ja nie za bardzo wiem, o co tam chodzi, wiem, że jakieś tam są <laughs> roboty czy coś, nie za bardzo wiem. Kiedyś się nawet zastanawiałem nad obejrzeniem tego, ale nie wiedziałem, czy będzie sens, jeśli po prostu nie oglądałem serialu, bo wiem, że chyba serial też jest. No ale tak, przejdźmy może do tych filmów. Filmy są z roku chyba tam 2003. Wiem też, że jakiś tam był z 2009, ale nie pamiętam dokładnie. I każdy film trwa tak trochę powyżej godziny, gdzieś tak godzina 15, godzina 10, coś około tego, więc są to już takie jakby filmy pełnometrażowe. Kolejnym filmem, i to już nie będzie taki film pełnometrażowy, też trwa 22 minuty, jest film Lego Atlantis. Tak, opowiada ona o jakichś chyba tam nurkach, coś takiego, nie wiem, ale jest też na YouTubie, więc chyba sobie kiedyś go obejrzę. Teraz gdzie widzicie pewnie zdjęcia na ekranie, no tutaj, co tutaj o nim dużo mówić, jest on z roku chyba tam 2009, z tego co wiem. No i co tutaj dużo mówić, więc ja już przejdę do kolejnego filmu. A kolejnym filmem i zarazem ostatnim jest jeden chyba, jest to najlepszy film z takich starszych, ponieważ jest to film Lego Max Power wkracza do akcji, czy tam Clutch Power wkracza do akcji. To jest naprawdę bardzo fajny film, trwa on tam godzinę 10, godzinę 11, coś około tego. Jest to naprawdę bardzo fajny film, jest on z roku 2011 i to naprawdę fajny film. Taka ciekawostka, na tym filmie wzorowała się Lego Przygoda. Opowiada on o Maxu Powersie, czy też Clutchu Powersie, który po prostu rusza z ekipą gdzieś tam w kosmos i się tam uwalnia jakiś czarodziej i muszą go jakby znaleźć. No film jest ogólnie ciekawy, wiem, że nie fajnie opowiedziałem tą fabułę. Ja wiem, ja nie mam zdolności do opowiadania, ale film jest naprawdę fajny, więc jeśli go nie oglądaliście, to bardzo wam polecam. Ja ten film oglądałem już kilka razy i jest naprawdę fajny, więc jeśli nie oglądaliście, to bardzo polecam. No i co słuchajcie, w tym odcinku to było na tyle. Pamiętajcie sobie łapki w dół i subskrypcji, żeby nie minął żaden kolejny odcinek. No i co, my się widzimy już niedługo. Trzymajcie się, cześć!